Witam was w odcinku, nie wiem, takim niespodziewanym chyba tak, bo na naszej mapie Skyblock <laughs> no pada śnieg. <coughs> Przepraszam. <coughs> I chyba nie damy rady tutaj grać, więc ja w zastępstwie, już jeden odcinek wpadł, ja w zastępstwie znajdę inną mapę survival, bo no, powiem wam, że ciężko by było zrobić na przykład farmę jakąś, czy no nie wiem, jak widzicie, ja się tu starałem, wszystko ponad, no, ale przepraszam was, to nie jest moja wina, ja w zastępstwie znajdę jakąś inną. No i to na tyle, na razie, cześć.